Bieg był bardzo w porządku, trasa była świetna, trochę padało, trochę byłem zmęczony, ale konkurencja była bardzo ciężka, bardzo ciężko mi się biegało. Głównym celem biegu oczywiście był bieg dla Kuby, którego bardzo serdecznie pozdrawiam i życzę jak najwięcej zdrowia.
Z panem sołtysem i z panią przewodniczącą.
Brałam udział w tym rajdzie dla Kuby, który uległ wypadkowi w pierwszym rajdzie, który był również organizowany dla chorej Magdy.
Prosimy, prosimy, prosimy na podium. No, na razie jest pani sama, ale już dołączy do nas za chwilę reszta.
On uległ wypadkowi w tamtym rajdzie i teraz trzeba mu pomóc.
Jest pan Roman Dawidowski, pan Stanisław Potrykus, pan Piotr Wójcik, Maja Zając, Natalia Andryszkowska, Małgorzata Potrykus i zwycięzców biegu.
Jest to mała cegiełka, którą ja mogę włożyć. Z przyjemnością to zrobiłam. Trasa była piękna. Troszeczkę tylko popadało, ale cóż, to też jest urok tego może tego rajdu.
Jeżeli są z nami, prosimy na scenę.
Przede wszystkim pogoda może trochę nie dopisała, ale wszyscy biegacze, że tak powiem, dopisali.
132.
Ja jako gospodarz gminy jestem bardzo zadowolony, że są takie grupy społeczne tutaj w Bojanie, w innych miejscowościach, że potrafią się zaangażować i zorganizować tego typu rzeczy. To jest już któraś charytatywna taka impreza, która w naszej gminie jest przeprowadzana.
Gratulujemy i losujemy dalej.
Dziękuję przede wszystkim tym, którzy wzięli w tak wielkiej ilości, że tak powiem, udział w biegu, a tym bardziej dla mnie to jest ważne, że to jest strażak jeszcze.
Ostatnia nagroda.
Kuba jest strażakiem, który no uległ tutaj wypadkowi podczas
94.
wolontariatu, który był prowadzony właśnie na terenie Bojana.
Numer 94.
I dzisiaj widzimy w tle naprawdę bardzo wielu strażaków. W gminie mamy prawie 300 strażaków, którzy codziennie też są narażeni na różnego rodzaju pewnie rzeczy, ale widzą to wsparcie w ludziach, że gdyby nawet coś się wydarzyło, to są ludzie, którzy po prostu chcą pomóc.
Po raz drugi i po raz trzeci 94, zatem losujemy dalej.
I za tą pomoc chcę przede wszystkim bardzo podziękować organizatorom, współorganizatorom i tym przede wszystkim, którzy wzięli udział w tym biegu.
Numer 10. Czy jest uczestniczka z numerem 10?
Zapraszamy do gminy Szemud.